Szanowni Państwo, zbliżają się jedne z najpiękniejszych dni w roku, święta Bożego Narodzenia. Nasze poglądy i przekonania mogą się różnić, ale chyba każdy z nas docenia ich ciepłą, rodzinną atmosferę, doświadczenie wspólnoty, pokoju i przebaczenia, a także czekające na spotkanie w gronie najbliższej rodziny. W tym roku te szczególne dni będą miały nieco inny charakter niż zazwyczaj, z uwagi na występującą pandemię. Bez względu jednak na to, czy z bliskimi uda nam się spotkać osobiście, czy też tylko na odległość, na pewno będziemy składać sobie życzenia i dzielić się opłatkiem. Pozwólcie więc Państwo, że i ja przekażę dziś najlepsze życzenia świąt pełnych miłości, dziecięcej radości, pięknych chwil spędzonych w gronie rodziny i przyjaciół. Wiele ciepłych i życzliwych myśli. Serdecznie dziękuję też za cały miniony rok, zwłaszcza w ostatnim czasie, od kiedy to pełnię zaszczytną funkcję rektora Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Dziękuję za Państwa zaangażowanie i pracę na rzecz naszej wspólnoty akademickiej. Dziękuję za wszelką pomoc oraz okazaną życzliwość naszej Alma Mater. Raz jeszcze życzę wesołych świąt i szczęśliwego nowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.